Janusz Sanocki, niezrzeszony.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nieco opustoszała o tej porze. Pan sędzia Zawistowski, pan przewodniczący Krajowej Rady wygląda na bardzo inteligentnego, miłego człowieka, kompetentnego. Poza tym, jak słyszeliśmy od pani Pawłowicz, powtórzone tu relacja przez panią Dolniak, atmosfera w Krajowej Radzie jest bardzo dobra. No ale proszę państwa, my nie jesteśmy zakładową wycieczką na grzyby, żebyśmy się cieszyli dobrą atmosferą gdzieś tam. My jesteśmy reprezentantami obywateli i mamy rzetelnie oceniać instytucje. W tym przypadku ważną instytucję wymiaru sprawiedliwości. I ta ocena nie może sprowadzać się tylko do statystyk, do tego, że 500 sędziów, że 5000 spraw i tak dalej, ale musimy ocenić to w kontekście, jak działa polski wymiar sprawiedliwości, jak działa sądownictwo. Czy te szczytne hasła niezawisłości, efektywności i tak dalej są realizowane. I otóż, proszę państwa, nie są. Wszyscy o tym wiemy. Nie są. Polskie sądownictwo działa fatalnie, to jest patologia. Tu w tym Sejmie poselski zespół, ja, pan poseł Jachnik, pan poseł Gawron zorganizowaliśmy dwie konferencje poszkodowanych 16 stycznia i 25 czerwca. Przybyło ponad 1200 osób z całej Polski poszkodowanych przez wymiar sprawiedliwości, przez sądy, niesprawiedliwymi wyrokami, pozbawionymi majątku. Te procesy, które trwają dziesiątki lat. I tu nie chodzi, żebyśmy wpasowali się w polityczny spór, komu dołożyć, czy kogo obronić. Tylko chodzi o to, żebyśmy znaleźli przyczyny tego stanu rzeczy. I to jest zadanie również dla Krajowej Rady Sądownictwa, nie tylko dla nas i dla obywateli. I otóż, proszę państwa, mam przy sobie tutaj, były takie momenty, gdzie konstytucję wiele osób pokazywało, ja też przyniosłem konstytucję. Bo skoro tak wielka jest skala tej patologii, to przyczyny nie mogą polegać tylko na tym, że ten sędzia czy tamten sędzia jest niedobrym człowiekiem, ale te przyczyny muszą być natury ustrojowej. Te przyczyny, dla których sądownictwo polskie źle działa, są przyczynami natury ustrojowej. Jakie to są przyczyny? Ja się dziwię, naprawdę jestem posłem tutaj od niespełna roku pierwszy raz, że państwo tutaj, którzy zasiadają wiele lat, takiej fundamentalnej rzeczy nie dostrzegają. W tej konstytucji w artykule 4 jest zapisana fundamentalna zasada Republiki Rzeczpospolitej, zasada suwerenności narodu. Władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej należy do narodu. Naród sprawuje władzę zwierzchnią, swoją władzę albo przez swoich przedstawicieli, albo bezpośrednio. Władza sądownicza również należy do narodu i musi być, i sędziowie muszą być przez naród albo przez przedstawicieli wybierani. Koniec, kropka. Clara non sunt interpretanda. Rzeczy jasne nie wymagają interpretacji. Tymczasem na 25 członków Krajowej Rady Sądownictwa, proszę państwa, 17 to sędziowie wybierani przez sędziów. Proszę mi wybaczyć, to są osoby, które nie mają legitymacji konstytucyjnej do tego, żeby oceniać, żeby wybierać sędziów. Nie mają legitymacji konstytucyjnej.
I mówię to wprost i otwarcie. Ja rozumiem, że wszyscy się boją powiedzieć, bo zaraz środowisko, bo śmiech, bo nagle... Ale ktoś musi powiedzieć, że król jest nagi. Panie przewodniczący, mówię to otwarcie w imieniu obywateli poszkodowanych i tych, których jeszcze nie zdążyły sądy poszkodować. Dopóki tej wady ustrojowej nie usuniemy, dopóki nie wprowadzimy wybieralności sędziów przez reprezentantów narodu, bądź tych sędziów pokoju, tak jak było to w przedwojennym ustawodawstwie polskim, przez nawet obywateli do prostych spraw. My się wspólnie musimy nad tym zastanowić, a my wpychamy to zagadnienie i ocenę Krajowej Rady w spór polityczny, czy to prezydent notariusz, czy nie notariusz. Ten prezydent to jedyne alibi dzisiaj, że on tych sędziów powołuje, tak prawdę powiedziawszy. I drodzy Państwo, szanowni Państwo, ja apeluję, żebyśmy naprawdę poważnie do tego podeszli, poza tym sporem politycznym, poza tym wydzieraniem sobie albo się podlizywaniem do tego środowiska sędziów czy Krajowej Rady, albo jakimś takim rozgrywaniem tego politycznym. Trzeba pilnie przystąpić do reformy sądownictwa wymiaru sprawiedliwości, przywrócić władzę zwierzchnią narodu nad wymiarem sprawiedliwości, bo ta trzecia władza też musi być kontrolowana przez naród. I to jest jasne i bezdyskusyjne, bo to jest źródło patologii. Ponieważ cały system skargowy jest fikcją w Polsce. Cały system dyscyplinarnych, na które pan prezes się powołuje, że tak niewiele było, te dyscyplinarne postępowania wobec sędziów to najczęściej za to, że sędzia przekroczył prędkość i dostał mandat. Proszę państwa, a nie za to, co narozrabiał na sali sądowej. Na litość boską. I my musimy to zmienić. Ja o to apeluję, bo w ten sposób no, nie można podchodzić do tak poważnej sprawy, zamknąć jej w statystykach, w tym czy 500 sędziów było mianowanych, czy na urlopy macierzyńskie, czy to, czy tamto. Do istoty sprawy należy w tej chwili pilnie przystąpić do reformy, do zastanawiania się, jak zmienić wymiar sprawiedliwości, żeby kontrola zewnętrzna nie była fikcją, bo to źródło patologii to już dawno jest opisane. Lord Acton w znanym bonmocie powiedział, wszelka władza korumpuje, a władza absolutna, niekontrolowana korumpuje w stopniu absolutnym. I właśnie tę sytuację mamy do czynienia, z tą sytuacją mamy do czynienia w sądach, gdzie nic z zewnątrz nie wymusza efektywności, gdzie nic z zewnątrz nie wymusza rzetelności, a w razie jak się coś narozrabia, to kolega sędzia z tego samego sądu, z którym się spotykamy na kursach, na szkoleniach, na wycieczkach, i tak mnie obroni, bo potem ja obronię jego. Ja mówię, proszę państwa, nie z teorii, ja mówię z praktyki, bo mam jako wydawca gazety lokalnej za sobą kilkadziesiąt procesów sądowych, dwie wygrane sprawy w Strasburgu i ja naprawdę wiem, o czym ja mówię. Bardzo państwu dziękuję.